W dzisiejszym vlogu wyruszamy nad jezioro Biwa, największe w całej Japonii. Zwiedzimy bardzo ważne zamki oraz najstarszy peron kolejowy. Śnieżna atmosfera urozmaici nam górskie widoki i zwiększa apetyt na ramen.
Woke up today, thank God I made it out the twenty-seven club, cause some ain't make it out. I made mistakes, down at my lowest, trying to struggle through the pain, don't care to help me out.
Spodziewałem się naprawdę wszystkiego, ale nie spodziewałem się tego, że wyjeżdżając poza Osakę jedyne sto kilometrów od miasta, gdzie nigdy nie ma śniegu, będę właśnie otoczony pięknym białym puchem i to jeszcze bardziej ten vlog po prostu ulepszy i doda mu taki update, moi drodzy. I no zobaczcie sami, jak to wszystko pięknie wygląda. Nie spodziewałem się, że w tym roku zobaczę tak dużo śniegu. A dzisiaj zamieniamy się w księżniczkę Kosperinę i naszym zadaniem będzie zobaczenie trzech zamków w okolicy jeziora Biwa. I w tej okolicy już byliśmy rok temu w mieście Otsu, które jest bardziej bliżej właśnie Kyoto, bliżej Osaki. Dzisiaj pojechaliśmy dużo, dużo dalej i no, no co, no, no zwiedzamy. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego, jak to wszystko pięknie wygląda. Test śniegu. O, on jest taki idealny, żeby taką kulę zrobić zbitą, jak to się robiło za dzieciaka, żeby potem w kogoś rzucić. <laughs> Najlepiej, aż chcę sobie pajacyka zrobić, moi drodzy. To jak się nazywało, to jak się, wiecie, kładzie, e, aniołka, nie pajacyka. Ale będzie mi potem zimno. Naszym pierwszym zamkiem będą ruiny tak naprawdę. E, zamku, który znajduje się tam na górze. Jest to taka mała górka, dwieście metrów. E, trochę nie spodziewałem się śniegu, więc nie jestem ubrany na wchodzenie jakkolwiek, e, jak jest ślisko, ale jest to naprawdę bardzo ważny zamek, bardzo ważne ruiny, e, bo to miejsce zostało zbudowane przez pana Odę Nobunagę, więc no, za chwilę dowiecie się trochę więcej o tym gościu. A jest to bardzo, bardzo znacząca postać w historii Japonii, więc jaram się niezmiernie. Oho, czuję przypał. Czemu to jest zamknięte, moi drodzy? Księżniczka Kosperina poniosła klęskę przy pierwszym podejściu, dlatego że dzisiaj e, cała góra jest zamknięta przez to, że jest śnieg, e, a wejście jest nieprzystosowane do śniegu, bo są bardzo e, śliskie schody. Tak przynajmniej w informacji powiedziała mi bardzo miła pani, która e, następnie mnie wykopała i powiedziała, że no nie dzisiaj, nie jutro i prawdopodobnie nie w tym tygodniu. Nie poddaję się, moi drodzy, <laughs> idziemy do kolejnego zamku, a raczej jedziemy, bo musimy przejechać Trzy stacje pociągiem. Oda Nobunaga to jeden z najbardziej legendarnych daimyo w historii Japonii. Gościu zapoczątkował zjednoczenie kraju po burzliwym okresie wojen domowych i to właśnie za jego czasów zaczęły powstawać potężne, nowoczesne zamki. Oda zbudował między innymi właśnie ten zamek w Azuchi, który był nie tylko fortecą, ale też symbolem prestiżu i nowej epoki. Wyróżniał się kolorową fasadą, złotymi dekoracjami i nietypową jak na tamte czasy wieżą obserwacyjną. Niestety gówno zobaczyliśmy. Jako pierwszy wśród japońskich władców miał kontakt z Europejczykami i pozwalał misjonarzom działać na jego terenach, a nawet interesował się zachodnią bronią palną. A jeszcze póki jesteśmy w Azuchi, to wejdę do supermarketu, bo jestem ciągle głodny, nie mogę się dojeść i naprawdę to jest taki głód, że mógłbym zjeść twoją s- Ej, całkiem w ogóle spory sklep jak na takie małe miasteczko. Wydaje mi się, że to może być taki jedyny sklep w tym mieście. Nie byłbym sobą, jakbym nie zjadł hot doga za dwa pięćdziesiąt. Wiecie albo nie wiecie, ale jestem wielkim fanem hot dogów. A ten wygląda naprawdę obrzydliwie, więc chcę go spróbować. Mm. Co by tutaj dużo mówić. Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. Szczęście ogólnie w nieszczęściu, że ten zamek był zamknięty, dlatego że e, był po drodze, więc nie nadrabialiśmy żadnej drogi. Teraz jedziemy szesnaście minut pociągiem i będziemy już w kolejnym mieście, żeby dostać się do kolejnego zamku. I witam z miasta Hikone, gdzie często widzę twoją żonę. <laughs> E, zamek e, w Hikone jest naprawdę bardzo spoko opcją, jeżeli chodzi o zabytki, dlatego że stoi nienaruszony od czasów Edo, a to jest bardzo rzadkie i tylko kilka e, takich zamków w Japonii się zachowało. I też zamek robił fajną panoramę, dlatego że tylko się wyszło z pociągu i pierwsze, co się widziało, to właśnie wzgórze z tym zamkiem na samym środku. Jaram się i mam nadzieję, że tym razem wejdziemy, zobaczymy, doświadczymy. Na terenie e, zamku jest też ogród, aczkolwiek pan mi powiedział, że nie można z zamku przejść na ogród, więc na początku idziemy oglądać zamek, potem musimy wrócić, przejść tutaj i pójść do ogrodu. Dlatego też mamy dwa oddzielne bilety jakby w jednym. Zamek w Hikone to jeden z niewielu oryginalnych zamków, tak jak już mówiłem, który przetrwał nienaruszony od czasów feudalnych. Pochodzi z początku siedemnastego wieku i został wpisany na listę skarbów narodowych. Choć nie jest ogromny, Mówią inaczej. I choć nie jest ogromny, ma pięknie zachowaną drewnianą konstrukcję, białą fasadę i charakterystyczny wielopoziomowy dach. A ze wzgórza, na którym stoi, rozciąga się widok na jezioro Biwa, czyli największe jezioro w Japonii. Ciekawostką jest, że część materiałów użytych do budowy Hikone-jo pochodzi z rozebranego zamku w Otsu, gdzie byliśmy rok temu, co było dość powszechną praktyką w czasach, gdy zamki budowano i przebudowano zgodnie z politycznymi potrzebami. Wiecie, tak jak w Warszawie są cegły ze Szczecina, nie? Ta, ta, ta sama jakby opcja. A jeżeli lubicie maskotki, Hikonian, czyli samurajski kot z hełmem, to lokalna gwiazda i oficjalna maskotka zamku, którą zobaczymy już wkrótce. I może nie udało nam się wejść na górę z ruinami pierwszego zamku, aczkolwiek ten zamek oddaje dwukrotnie. Wow, zobaczcie na to. Z tej strony jezioro Biwa, a z drugiej strony pasmo górskie. Wszystko w śniegu. Ja wiem, że dzisiaj powtarzam o tym śniegu, ale jest mocno. Stópki takie zimne, bez butów, ale wspinamy się, żeby zobaczyć, jak wygląda widok z wieży. Jest totalnie tej stromo. Zobaczcie, jak ludzie w ogóle schodzą na dupie. <laughs> No jest mocno, zobaczcie na to. Szkoda, że tylko okna tej są. Chociaż też dobrze, bo no stópki by były już w ogóle zimne. I jest i widok na samo jezioro. O, potężnie, potężnie. I teraz ja będę zjeżdżał na dupie, widzowie. <laughs> A czemu jest tak stromo? Czemu ja nie mam butów i drugiej ręki? Oczywiście, bo nagrywam dla was, moi drodzy, kochani widzowie, zostawcie łapkę w górę. Fajny experience, ale stópki takie zimne. Zwijamy jeszcze zobaczyć ogród, a potem lecimy do kolejnego miasta, żeby tam też e, zaliczyć atrakcje, dlatego że w Japonii, jak już mówiłem nieraz we vlogach, e, zazwyczaj atrakcje zamykają się o szesnastej, niekiedy o siedemnastej, więc czasu nie mamy, a dużo do zwiedzania. Ogólnie w Japonii praktycznie każde miejsce turystyczne ma swoją maskotkę, e, każdy obiekt, każde miasto, więc e, też spoko taki ukłon dla dzieciaków. Ja tam zobaczyłem, nagrałem dla was, ale idziemy dalej do ogrodu. A tutaj zobaczcie, powoli zaczyna kiełkować. Japonia powoli zaczyna robić się różowa i czekam na sakury. To będą moje drugie sakury w życiu i naprawdę chcę je przeżyć z wami i nagrać dużo, dużo różowego koloru na drzewach.
はい、どうもありがとうございます。お気をつけて。
Koło zamków Hikone znajduje się ogród Genkyu-en, który był prywatnym ogrodem daimyo i powstał w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku. To klasyczny japoński ogród krajobrazowy, czyli taki do spacerowania i podziwiania zmieniających się widoków. A w jego centrum znajduje się staw z małymi wysepkami, mostkami i herbaciarniami. W tle zamek, który odbija się fajnie w wodzie, a ogólnie ogród był inspirowany słynnymi krajobrazami z Chin, co było wtedy mega modne wśród japońskich elit. Speedrun ogrodów zaliczony, idziemy teraz do Castle Road na coś słodkiego. Zamkowa ulica to jest ulica pełna białych. <laughs> Właśnie przede mną e, spadł śnieg, który mógł mnie zabić. Mógł zabić. Ale wracając, ulica Zamkowa jest to ulica, e, która jest całkowicie stylizowana na domkach e, z okresu Edo, czyli dokładnie z tego samego okresu, e, z którego jest zamek, który zwiedzaliśmy. Typowe dla tych czasów to są właśnie domki, które są e, całe białe i również na tej ulicy można zjeść e, regionalne potrawy i e, smakołyki. Powiedziałem ulica, a tak naprawdę to jest cała dzielnica. O, i tutaj mamy coś dla mnie. Krokiety z wołowinką, czyli taka namiastka tego, co bym tutaj mógł zjeść na pełny obiad. Nice to meet you. <laughs> Oni naprawdę kochają tą wołowinę. I jak już coś znalazłem, okazało się, że jest wszystko wyprzedane, a kolejna partia będzie dopiero za godzinę, więc nie czekamy. Wszystko w tym momencie jest wyprzedane. Jesteśmy w takiej godzinie, w której e, połowa sklepów jest zamknięta, a druga połowa nie ma asortymentów, dlatego że ta poprzednia jest zamknięta, więc ta pierwsza została wyprzedana. Więc idziemy na stację, a jeżeli po drodze złapiemy jakiegoś krokieta, no to chętnie go wszamię. Jeżeli nie, no to bardziej się opchamy po prostu w kolejnym mieście.
お乗り間違いのないようご注意ください。長浜行き、この列車の前寄りよん両です。
I szybki transfer do Nagahama. Powiem wam, że po drodze widziałem tak piękną górę i do tej pory ją widzę, bo e, jest właśnie za mną, że po prostu nie mogłem się napatrzeć. Tą górę zdobędę, bo jestem kozakiem. Ale zrobię to w wakacje, bo jestem kozakiem na pięćdziesiąt procent i trochę ten śnieg mi tutaj nie odpowiada. I ja wiem, że mówiłem, że księżniczka Kosperina, zwiedzamy zamki, ale w Nagahamie jest coś, co jest dla mnie ważniejsze niż zamki, a mianowicie Muzeum Kolei. Wiecie lub nie, jestem Mikolem, nie kryję się, jestem z tego dumny i jak gdzieś jest Muzeum Kolei, no to muszę je zobaczyć. A to wy jak usłyszeliście, że znowu musicie słuchać o kolei, czy was oszukałem i przyjechałem tutaj tylko po to? Może. Muzeum Kolei w Nagahama to prawdziwy rarytas dla fanów pociągów i historii transportu w Japonii, dlatego że znajduje się w budynku najstarszej zachowanej stacji kolejowej w Japonii, która jest wybudowana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku i już to czyni ją naprawdę wyjątkowym. W środku można zobaczyć zabytkowe lokomotywy parowe, stare wagony pasażerskie i masę modeli oraz interaktywne wystawy. Jest nawet tutaj symulator prowadzenia pociągu, który szczególnie cieszy dzieci I, i mnie. A ciekawostka, w dziewiętnastym wieku Nagahama była ważnym punktem na trasie kolei łączącej Kyoto z regionem Hokuriku, a rozwój kolei pomógł przekształcić to spokojne miasto w tętniący życiem ośrodek handlowy. Siedzę sobie jak konduktor w D pięćdziesiąt jeden, który jest z czterdziestego drugiego roku i czajcie sobie, że konduktor ty o sypał węgiel. A tutaj E D siedemdziesiąt, niewiele starsza, bo ponad dziesięć lat, a wygląda już naprawdę dużo lepiej. Rozmach techniczny, pociągowy poszedł do przodu. A teraz to zostało nam czterdzieści minut do zamknięcia Muzeum Zamkowego, więc raczej tam nie będziemy wchodzić, ale zawsze z zewnątrz możemy zobaczyć, jak to wygląda. A później zjedzmy coś, jestem już głodny. Ładny, malutki zameczek. Trochę szkoda, że nie zdążyłem, e, do niego wejść, bo na samej górze, e, na punkcie widokowym na pewno mega by wyglądało jezioro, jak i te góry, o których wcześniej mówiłem. A jak już mówimy o jeziorze, no to chodźmy dotknąć wody. No i mamy, moi drodzy, wielki kolos, jezioro Biwa. Bałwan, znaczy ty. Ale dotknijmy tej wody. Miejmy to za sobą. Wielka chwila, widzowie. No zim, ej! Nie jest aż tak zimno, jak myślałem.
I admit it, I don't. I can tell you I don't. It's okay if you don't. Used to whip it back and forth, drop top on the whip, so they know it's me. Money low, still gonna talk my shit till they notice me. Woe is me.
No powiem wam, że kiedyś Nagahama miała więcej wody, a zamek faktycznie był zamkiem, bo teraz tam nawet fosy nie ma, a w pięćset siedemdziesiątym czwartym roku, no to jak sami widzicie, nie? Tutaj, moi drodzy, Kurokabe Square, ale niestety zamykany o siedemnastej, tak samo jak zamek, więc tam już raczej nic nie zjem. I może was to dziwić, że nawet dzielnica handlowa zostaje zamykana o siedemnastej, ale też trzeba pamiętać, że to jest małe miasteczko, gdzie raczej turystów tutaj nie ma dużo, e, więc no nie opłaca im się po prostu zatrudniać, em, ludzi, którzy będą pracowali po siedemnastej, gdzie ruch będzie już znacznie, znacznie mniejszy. Co nie znaczy, że wszystkie restauracje są zamykane. Tutaj akurat mówię o tym konkretnym miejscu. To był całkiem zwykły, ale niezwykły ramen. To był ramen ciasiu, e, czyli z tym mięskiem takim zawijanym, e, ale bulion był całkiem lekki, taki naprawdę lightowy, nie był ciężki, nie był tłusty. Makaron jak do tonkotsu ramen, czyli typowo jak właśnie w tym rejonie, e, cieniutki makaron i kukurydza, która ku mojemu zdziwieniu naprawdę bardzo dobrze się z tym ciasiu łączyła. Spoko ramen, taki do znalezienia w każdym mieście, naprawdę jestem tego pewien, ale fajnie było spróbować. A teraz możemy powoli wracać do Osaki, moi drodzy. Brak śniegu, dużo ludzi, witamy w Osace, moi drodzy. Jeszcze tylko do kombini i będzie można zawijać na chatę. Czas na daily gambling.
Oby tym razem coś dobrego. Za mało mi pociągów, więc pobieram sobie gierkę. A jeżeli chodzi o gambling Dragon Ball Daima, to mam szczęście, bo na dwanaście kart tylko dwie powtórki. Goku. Tutaj zobaczcie, kurczę, te są w ogóle bardzo podobne. Bardzo ładne są te karty. O i to ta walka Goku z Vegetą. To są moje jedyne dwie powtórki, cała reszta jest gitara. Zobaczymy, co mi dzisiaj wypadnie. Uwaga, number one. Aj, kolejna powtóreczka. Zapeszyłem, zapeszyłem. I number two. Uuu, tego nie mam jeszcze. Son Goku, robiący Kamehameha z Dragon Ball pierwszej części. Kozak.